Siemaneczko, z tej strony Antek i Ata.
I ja?
Jezu, miał być Ata i Antek. Nie wiem, dlaczego tak powiedziałem. Z tej strony Ata i Antek. Witamy Was w kolejnym teście jedzenia ostrych rzeczy. Ale w dzisiejszym odcinku są to produkty sklepu w ogóle Halfprice. Z takiego, wiecie, no coś jak TK Maxx, tylko taki inny. I to kupiła Ata i Kuba już jakiś czas temu.
Z miesiąc już będzie.
No przynajmniej miesiąc, ale to wszystkie, ze wszystkimi testami jedzenia tak jest. Słuchajcie, zacznijmy sobie w ogóle od Pringlesów, tak? Czy Pringlesów?
Mhm. Mhm.
<laughs> Bo mi to cały czas...
Pokaż, jak to jest napisane? Pringles. Pringles, a ja zawsze mówiłam Pringles.
No to niech będzie. Słuchajcie, 16 zł. Extra hot. 3 papryczki mają. Ata już próbowała, więc wie. Akurat jak mnie nie było. Ale zjesz teraz ze mną?
Mhm. No mogę, bo ja je bardzo lubię. I ja się nie spodziewałam, ja płakałam, jak jadłam je, bo były naprawdę i są naprawdę ostre, ale bardzo dobre.
Ata lubi ostre, nie? Dobra. Mamy wszystko naszykowane.
Właśnie.
Aż normalnie widać.
A jak wąchniesz, to czuć ser.
No.
Nie czuć w ogóle, no powąchaj, nie czuć w ogóle, że są ostre.
Ser? Czekaj, muszę pokazać do kamery.
Totalnie, no, naprawdę.
Ej, bez kitu, czuć ser. Tutaj nie wiem, czy widać to, ale normalnie jest taka ciemna posypka, nie? A naprawdę pachną serem.
<clears throat> Sam ser, no. Jak takie, wiecie jak to pachnie?
Dobra.
Jak Cheetosy serowe.
No!
No, naprawdę, jakbyście otworzyli paczkę i takimi Cheetosami serowymi.
O kurde, tam gdzie miałem tą posypkę, dotknąłem języka, to czuję.
No.
Ale nie są jakieś... <coughs> Ale nie są takie przesadnie ostre. Ale czuję, ale piecze mnie język.
To jest jeszcze jednego.
Podniebienie, usta zaczynają, ale to już po jednym.
Mhm. Weź jeszcze od razu drugiego, tak jakbyś jadł normalne chipsy.
A paj po języku.
No, mówiłam. Jak się jeden zje, to jeszcze nie. Ja czuję do tej pory takie pieczenie, ale jeden po drugim.
O kurde. Ej, do...
No.
Nie, czuć, dobra. Ja...
Mówiłam.
<coughs>
<laughs> Mówiłam.
Ej, masakra, ta przyprawa to jest popieprzona. O, matko.
Mówiłam, że naprawdę są ostre.
<coughs> Pikantne chipsy o smaku sera i chili.
Ach, no Boże, przecież jest ser.
No tak.
No to nic dziwnego, że pachną serem, ale ja...
Ale nie czuć tej przyprawy, tej ostrej w ogóle.
No jak się niucha, to nie, ale później, Jezu, czuję na gardle teraz.
I tak jakbyś jadł jeden po drugim, tak jak sobie normalnie chipsy jesz, nie wiem, do filmu, no to
Oj, ale to no... Do Half Price'a wpadnijcie i kupcie sobie te Pringlesy. Ale to czekajcie, jeszcze mamy kilka innych rzeczy, które możemy polecić.
nie mamy współpracy płatnej, żeby nie było.
Tak, żeby nie było. O matko. Dobra, to które teraz?
Nie wiem.
Coś popieprzonego. To jest popieprzone, słuchajcie.
Nie, dlaczego to?
Tak. Słuchajcie, to jest...
Ja tylko powiem, że jak to kupowałam, to nie z myślą o sobie, że ja to będę jeść, tylko że Antek sobie zrobi test. I to tak daje octem, jak ktoś nie lubi octu, to tak daje octem, ale tak mocno wali, że po prostu...
Kurde, on już jest przedzielony na pół, no bo mamy przygotowany, a to jest pickle, czyli nie ogórek, tylko ogórek, normalny ogórek.
Ogórek.
Niby jest ostry.
Dużo było kiedyś z nim testów na YouTubie, na TikToku, że ludzie właśnie tak wyciągali z opakowania i gryźli, a Antek tutaj pokroił.
Słuchaj. Patrzcie, jaki w ogóle jest czerwony. Widzicie, jaki on jest czerwony? Zresztą macie tam na przebitkach pewnie.
Jezu, jak to śmierdzi, nie wytrzymam tego po prostu zaraz. To śmierdzi jak jakaś taka... Nie wiem, to wygląda bardziej jak burak niż ogórek. Ja nie dam rady.
Wiesz, jak to pachnie?
Jak to smakuje?
Dziwnie.
Jak? Dziwnie. A ostre?
Nie. Nie, może delikatnie, ale...
Nie jest. Ale jak dziwnie? Co to znaczy dziwnie?
Nie wiem, ja tu w ogóle nie czuję smaku ogórka.
A ty jaki smak czujesz? Bo ja <laughs> może się...
Taki smak zalewy.
Zalewy?
Spróbuj kawałek.
Octowej?
No nie, właśnie to nie wali takim octem, może w zapachu, ale w smaku jest takie...
Mogę kawałek tylko?
Mhm. <coughs> No, mi jest ciężko powiedzieć, co na pół? Mam wziąć pół?
Nie ugryzę kawałek, ale tylko kawałek. Nie, dlaczego ja to robię? A, to na mnie kapnęło! Weź to!
Wytrzyj o moją bluzkę. No wytrzyj o bluzkę.
Nie, nie. Nie wiem, nie dam... Dobra.
I co? Ciężko powiedzieć, co to jest za smak. To jest taka, nie wiem, no w ogóle nie czuć ogórka prawie. Może jest delikatnie pikantne, tylko nie wiem, czy to nie czuję po Pringlesach. Nie wiem. Ten ogórek jest dziwny.
Nie wiem, dawać za to ile? 17 zł? No nie, no można na imprezę.
Dobra, a Pringlesy na ile oceniasz? Od 1 do 10.
Ej,
Ja dycha totalna, one są super.
no mega, no 9 ja dam.
1.
No
To nie ma w ogóle, nawet nie wiem, do czego porównać ten smak.
naprawdę, on to w ogóle nie ma smaku ogórka.
Trochę...
To szkoda w ogóle pieniędzy i to jest droższe niż te Pringlesy.
Mhm.
Nie, może w gronie znajomych może można kupić i sobie sprawdzić, ale tak to jest...
To smakuje jak taki bardziej kwaśny ogórek z lekką nutką takiego ostrego, ale tam nie ma nie wiadomo co.
No.
Ja myślałam, że to będzie takie wow, naprawdę wow.
No, nie no, dramat. Słuchajcie, tutaj mamy orzeszki ziemne z wasabi. No orzeszki ziemne chyba każdy lubi. No my smak wasabi znamy. 15 zł za taką paczuchę, 75 gramów. Myślę, że na jakąś taką imprezę, czy na coś jak znajomi do Was przychodzą, to może być to całkiem spoko. To teraz pytanie, czy to będzie ostre. Czy wasabi to jest chrzan, więc...
No dlatego ja tego nie lubię też.
No ale zjemy. Weźmiemy takiego, o, takiego... To wygląda w ogóle, ej, idą święta, nie?
Ej, a tam to ma jakieś takie, jak jajko.
To wygląda, no one w ogóle wyglądają jak jajka.
Ale popatrz, ty nie masz takich cosi. Weź takiego, nie, weź tego tutaj, bo ma takie cosie.
No to weź te. Ej, na święta podrzucimy na stół to.
Weź tego.
Czemu?
Bo patrzcie, chodzi o to, że one mają takie cosie, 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 a niektóre nie mają.
Ciemne cosie. No i co, i co, i co? I dzięki temu może być ostrzejsze?
Nie wiem, na 3, 4. 3, 4.
3, 4. <laughs> Ej, mój nie był.
O, fuj, obrzydliwe!
Ej, mój nie był taki chrzanowy. Ja mam nadzieję, że to się nagrało. Ej, mój był... Kurde, mój jest w ogóle słodki.
Fuj, obrzydliwe to jest.
Wasabi jest paskudne generalnie, chyba że ktoś lubi chrzan, ale... Ej, mój był słodki.
Fuj, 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 fuj. Nigdy więcej nie wezmę tego do buzi. Fuj. Nie jedz tego. Fuj. Masz coś tu... Nie. O Jezu.
O Jezu, no i ten już był... O.
Ostry?
Mhm.
0 na 10. 0, totalnie. Nawet nie... O, ja czuję jeszcze między zębami ten smak. O, to jest...
Ej, 0 na 10? Jak dla mnie dobre, jak ktoś do was przyjdzie,
I co niby ma z tym zrobić? Zajadać się?
no za karę niech ktoś na przykład je.
O fuj!
Jak w towarzystwie złapie za telefon, bierze jednego za karę i... To byś musiała zjeść dużo.
O, dobra.
Nie.
Nie, mi smakuje. Nie było to złe.
No to dawaj ocenę.
No, w skali od 1 do 10 ja bym dał temu 8.
Mhm. Naprawdę?
No chyba, że nie wiem, zjadłbym trzeciego i byłby paskudny.
Ja tylko włożyłam, poczułam ten smak na języku tego chrzanu i po prostu od razu tak samo ten ogórek.
Znaczy, no to i tak, to jest paskudne, no bo to jest chrzan.
A ty nie oceniłeś ogórka?
Jak? Nie oceniłem ogórka?
Nie. Ile od 1 do 10? Pringlesy oceniłeś na 9.
No. Nie wiem. 2, 3.
3 za to gówno?
No bo można to spróbować gdzieś tam.
Przecież to jest...
No ale no to nie ma smaku.
Nie.
No dobra, no to 2.
W ogóle, no... To w ogóle nie ma smaku. Naprawdę, uwierzcie mi, że za te pieniądze totalnie nie. I to wasabi dla mnie...
Dla mnie wasabi wysoko, ja 8 na 10.
Ja!
Naprawdę, no bo może dlatego, nie wiem, pierwszy ja miałem słodki w ogóle, a chrzan jest taki, no, nie wiem.
Ile?
Nie wiem, ja myślałem, że wasabi będzie dużo ostrzejsze generalnie.
A to nie jest, nawet to nie chodzi, no było troszkę, przypiekło usta, ale jak ja to przegryzłam i ten smak tego chrzanu obrzydliwy taki. 0 na 10.
Nie wiem, dobre, jak dla mnie dobre. Dobra, słuchajcie, i teraz wjeżdża tak naprawdę numer 1 tego odcinka, czyli tak jak w poprzednim, mamy ramen, które jest również ostre, troszkę inaczej się przygotowywuje.
Coś ciekawego.
Tam gdzieś macie pewnie przebitki. Nie oglądaliśmy żadnych testów wcześniej tak naprawdę. Ej, i tylko 9 zł generalnie, to niedużo. Jak za taką dużą tą i to ma 370 kalorii, jakbyś chciała zjeść całe.
No to niedużo.
No to całkiem duży. Ten makaron jest taki w ogóle fajny.
Mhm.
Mamy tu wszystko ładnie. Tutaj, o, to już nam tak nawet delikatnie zgęstniało.
A pokaż, jak to pachnie.
To podobnie chyba jak tamte.
Bardzo, bardzo nudlowo, tak? Bardzo makaronowo. Bardzo makaronem po prostu pachnie. Ale takim, czekaj. Nie takim z zupek chińskich, tylko takich jakbyście umoczyli makaron w rosole.
No bo w ogóle ten makaron był taki inny.
Ale czujesz, że normalnie jakbyś wąchał to taki makaron z rosołu, z babci albo dziadka z stołu, z talerza.
Może trochę.
Bardzo rosołowo, bardzo. Ale boję się, jejku. To jest jeszcze gorące.
Ja widzę, jak tam przyprawa jest. Gorąco jeszcze?
Tak? Mhm.
Nie. Dobra. Raz się żyje najwyżej.
I co?
O kurde.
Ostre?
Ej. <coughs> Pikantne.
Ale w smaku?
Wydaje mi się, że ta ostrzejsza zupka, jaką mieliśmy ostatnio, była ostrzejsza. W smaku, nie wiem, muszę...
Z Budlaka, tak? A to jest jaka firma?
Tak.
To nie jest Budlak?
Tutaj, nie, nie, to jest coś innego.
<clears throat> A mogę ja tylko trochę?
Itsuki.
Itsuki.
Itsuki, Japan. Kumomato Spicy Tantosu Ramen.
Dobra, ja chcę tylko trochę.
Tankotsu. Dobre jest. Ja się za bardzo skupiłem, że to będzie ostre, ale to jest dobre. Jest pikantne, czuć. Ale nie... Ale, o nie, o nie! Ale nie jest jakieś bardzo ostre. To jest coś, co naprawdę można zjeść. Znaczy wszystko można zjeść. Ale to czujesz tą pikantność z tyłu gardła, ale to nie jest takie
To te Pringlesy są ostrzejsze.
ostrzejsze, nie?
A to jest w ogóle bardzo dobre. Mi na przykład to bardzo smakuje. Czuć tu mięso w ogóle w smaku. Ja wiem, że może tutaj nie ma tego mięsa, ale czuć jakiegoś takiego właśnie steka albo coś. Ja czuję tutaj jakiegoś takiego steczka.
Może jest jakiś taki kawałeczek suszonego mięska, czy coś takiego właśnie do...
Nie wiem, dobre.
Albo w tym sosie.
Mogłabym to zjeść na obiad i na pewno mogłabym jeść gryz za gryzem i to nie byłoby ostre.
No, naprawdę. Mimo, że nie jest jakiś mega ostry wow, to warto sobie spróbować tak dla smaku, bo naprawdę jest fajne.
Dobre, no.
Mówię, jest pikantne, ale...
Ale weź tak się wczuj, normalnie czuć tam mięso w smaku. <clears throat> To nie smakuje jak żadna zupka chińska w ogóle. Nie porównałabym ani do oyakaty, ani do niczego. Bardzo delikatny jest ten smak tego mięsa. Jest taki, nie? Co jakbyś taki stek jadł, czy coś takiego. I ten makaron jest w ogóle mega dobry. Taki... No nie, ani nie, no nie wiem, ty też go mogłeś dobrze zrobić, ale był właśnie taki delikatny jest.
No na pewno go dobrze zrobiłem.
Taki... <clears throat>
Mimo że w poprzednim odcinku ktoś mi napisał, że za dużo wody zostawiłem, to zostawiłem tyle, ile kazali, czyli tam było ile? 8 albo 6 łyżek stołowych.
Ale bardzo dobre. Dycha. Dycha. Serio, naprawdę. Mogłoby to być troszkę bardziej słone.
Słone?
Mhm.
Nie wiem, mi się wydaje, że jest dobre. Kurde, jest to...
Ale to już preferencja.
Jest napisane, że jest ostre. No i no okej, jest ostre, ale wiecie, nie jest jakieś mega spicy, tylko jest po prostu spicy.
Jest.
Jest pikantne.
Mhm.
Fajne, to jest takie, nie jest takie...
Typowo taka koreańska kuchnia, że jest takie właśnie przyprawione, tylko właśnie dla mnie to jeszcze jest za mało słone. Ja bym sobie to jeszcze dosoliła, ale ogólnie spoko. Mogłabym to zjeść na obiad na przykład, jakbym, wiecie. I ten makaron to, no mówię, nie jest taki typowy z zupek chińskich, tylko trzeba jego było normalnie ugotować.
Są nagrane przebitki.
Dobre. Dycha.
Mega to jest do... O kurde! <coughs>
I co?
No jest pikantny. Jest fajny. No teraz czuję na gardle, na ustach.
Ja też jeszcze czuję na ustach, no. Na ustach i na języku, na podniebieniu czuć to.
Nie.
Ja nie wiem, jaki my mamy, jaką tolerancję mamy na ostre, bo w sumie jemy ostre od niedawna.
O, patrz, widzisz, to jest kawałeczek, tak, to jest chyba kawałeczek mięsa, tak jak jest w Ojakacie.
Mhm. Mhm.
Kurde, no to jest pikantne, to jest fajnie pikantne.
Ocena.
10.
No.
10, czyli na pierwszym miejscu mamy na pewno zupkę.
Nie, dla mnie najlepsze były Pringlesy.
To
To 9,5. To Pringlesy u mnie, ja powiem swoją najpierw. Pringlesy, potem właśnie to, uważaj, bo wylejesz.
później ta zupka.
Ten ogórek, bo bez smaku. I to ostatnie. Ostatnie, to jest najgorsze.
Ostatnie, no ale to właśnie powinnaś wysoko ocenić, no bo to jest wasabi.
Mm.
No nie, no to u mnie na pierwszym miejscu jest ta zupka, bo się pozytywnie zaskoczyłem. Czy pozytywnie, no jakby myślałem, że będzie ostrzejsza, ale jest taka naprawdę dobra.
Ale tu o smak, no właśnie tu o smak, a potem o ostrość.
Mhm. No to kurde, no najostrzejsze były Pringlesy.
Najpierw o smak oceń, swoją jakby...
Kurde, no to ten ramen na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o smak, później Pringlesy, wasabi, a na końcu ogórek. W ogóle ogórek jest, w ogóle to dla mnie jakieś nieporozumienie. Jeszcze ile?
No.
17 zł za to płacić.
No dobra, ale już wolałabym jeść coś, co nie ma smaku, niż to, co smakuje jak to wasabi, okropne. A teraz ja powiem w kwestii ostrości. Pringlesy pierwsze, wasabi drugie, trzecie i ogórek w ogóle nie był słodki.
Mhm. Ostry.
Ostry, no.
No nie, no mi się trafiły takie wasabi. To pierwsze było słodkie, drugie było już takie, no
To mniej więcej tak samo, nie?
mniej więcej tak samo, ale ta zupka jest normalnie tak dobra, że my ją chyba zaraz zjemy, nie?
Jak chcecie więcej takich odcinków i tego, żebym po sklepach szukała takich ciekawych rzeczy, dajcie znać w komentarzu.
Tak, dajcie znać w komentarzach. No i co, no może zrobimy.
Albo jak macie w ogóle takie coś, że na przykład wiecie, że coś jest fajne, ostre, albo jakieś takie do przetestowania i wy wiecie, czy testowaliście, to też dajcie znać.
Dokładnie. Dziękuję Ci bardzo, kochanie, że byłaś ze mną przy tym teście. Ej, było fajnie. Mimo że no, połowa produktów nas zaskoczyła, druga połowa, no. Dzięki bardzo, że zostaliście do końca. Zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, czy Wam się podobało, czy właśnie macie podobne produkty, czy macie coś takiego do polecenia, co moglibyśmy jeszcze stestować. I widzimy się w kolejnym materiale.
I dajcie znać, czy wy próbowaliście coś z tego.
Właśnie, ze sklepu Halfprice. Tam jest, u nas to było przy kasie. To takie stoisko z tymi ostrymi rzeczami, nie tylko.
Dużo tam. Ale nie tylko właśnie ostre rzeczy, możemy też przetestować różne nieostre rzeczy.
No też w sumie możemy.
Takie w smaku. No to jest pyszne. No dobra.
Dobra. To <laughs> jeszcze raz dziękujemy Wam bardzo. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się.
Bye!
Cześć.